Nazywam się Renata Szymanek. Uczę w plastyku najciekawszego przedmiotu. Czasami uczę o kwadracie, czarnym na białym tle, a czasami mam anatomię doktora Tulpa. Tak, jestem historykiem sztuki. Więc jeśli chcesz się dowiedzieć, dlaczego Mona Lisa jest największą celebrytką wśród portretowanych, to nie masz wyjścia. Musisz przyjść do plastyka. Mam też pasję. Jestem wicedyrektorem. Więc jeśli chcesz, żeby uczyli cię nauczyciele z pasją, to przyjdź do Liceum Sztuk Plastycznych w Wodzisławiu Śląskim. Zapraszam.